O Arkajamie, Arkaimie, Arsej, Arkonie i Ariach nowy przypis 43 do Tadży 19 oraz artykuły innych osób. Opublikowano 27 lutego 2010 roku przez Białczyński. O Arkajamie, Arkaimie, Arsej, Arkonie i Ariach. Arkaim Arkajama nowy przypis 43 do Tadży 19. 43 Arkajama Gród wiedzy, gród obwar uczonych goryniczów górów, mogtów i kapów w Górach Kamiennych, czyli górach Ural, Gural, Chorol. Leży w ramionach rzeki Karaganki i Utiaganki, w podgórskiej dolinie Arkaim na wschodnich stokach Uralu. Odkryty z kosmosu w roku 1982 i znany obecnie jako Arkaim, Arkaim, a zwraca uwagę związek nazwy rzeki z górą i rzeką Kara występującymi w najważniejszych starych podaniach perskich o Świętej Górze Kara, wyspie i Morzu Kara oraz drzewie Wyspowiszub. W Arkajamie Arkaimie mieszkali i pracowali górowie gorynicze nauczyciele wszelkich kapłów, a więc wołchwów, kudiesników, zinisów, świtungów, mogtów magów, kowów kowalisów, burtników, czarowników i innych rodzajów kapłów wiary przyrodzonej, którzy byli zrzeszeni w kilkudziesięciu oddzielnych gromadach, grumadach. Tutaj w Arkajamie gorynicze i ich uczniowie zajmowali się badaniem wszechświata, określali współzależności ruchów ciał niebieskich i ich wpływ na ziemię, matkę, przyrodę, rodżanę i człowieka, zerywanów. Swoich największych odkryć nigdzie nie zapisywali. Nie występowali też nigdy ze swoją wiedzą publicznie. Na podstawie wieloletnich obserwacji opracowywali tajemne rytuały, obliczali terminy, ustalali zasady obrzędów, ustalali sposoby postępowania arkana, czyli wtajemniczenie w wiedzę, w wiedę, wniknięcie w wedę i wprowadzali je w życie plemienne. Dalsze widzenia wiedzenia, czyli obserwacje, weryfikowały początkowe spostrzeżenia i pozwalały na wprowadzenie poprawek do świętych obrzędów czy też sposobów postępowania, wytopu, kowania, leczenia, zaklinania itp. Te nieustanne poprawki wprowadzane do wiedzy, Widi, doskonaliły ją do tego stopnia, że gorynicze i ich uczniowie kapłowie potrafili w końcu wyrazić pełną wiedzę jednym twierdzeniem czy wywodem, albo jednym bądź dwoma krótkimi słowami, w których zawarta była istota tajemnego działania. Wiedzę tajemną, arkana Widi, przekazywali gorynicze Arkajamy wyłącznie ustnie kilku swoim uczniom, których kształcili u swego boku przez długie lata. Ci uczniowie byli potem założycielami i mistrzami poszczególnych gromad kapłańskich, gromad kapłów, które różniły się od siebie zarówno zakresem wiedzy, jak i narzędziami stosowanymi do jej pogłębiania i sposobami pośredniczenia w kontaktach między ludźmi a bogami, czy między żywymi a zmarłymi. Każda z gromad kapłów stosowała swoiste obrzędy magiczne, własne rytuały i sposoby czarownicze, wykorzystujące odpowiadający jej zakres wiedzy.
Pod koniec życia ziemskiego Gorynicz Guru, guru to dosłownie będący górą, mieszkający w górach, pochodzący z gór, przedstawiciel świętej gromady kapów Goroli, górujący wiedzą, gor żar niecący, czyli wiedzący jak zapalać, niecić żar, wpierw dosłownie żar ogień, a potem w przenośni żar ogień wiedzy i wiary, czyli mistrz wyznaczał spośród członków gromad założonych przez swoich uczniów następcę, a sam udawał się w zaświaty. Wyznaczał też następcę tymczasowego, kiedy okresowo przebywał w zaświatach, np. we wnętrzu góry Kaganiontu, Kogajon, którą także niektórzy lokalizują w Górach Kamiennych, a nie w Busegach. Także w miejscowym języku buriackim arka znaczy osnowa, jądro, baza, podstawa. Słowo oral ma także znaczenia takie jak oralny, wypowiadalny, głos, mowa, mowa główna, podstawowy język, czy chorał śpiewomowa uroczysta święta. Przyjmuje się, że to tutaj w Arkajamie powstały pierwsze hymny Rygwedy i Gafi, Gatki, Aesti, Obwiesty, tutaj też zgłębiano tajniki geometrii, tajemnice liczb, czerty i czarowanie, butry oboroty i burtowanie obracanie, tajemnice znaków pisów i wici, taje, bukwy, wikły, tajemnice ruchów ciał niebieskich, okresów księżyca, zasady wytopu brązu, czy tajniki składu i działania ziół oraz trucizn. Nazwę Arkajama, Arkaim, Arkaim, nosi święte wzgórze położone obok grodu Obwaru i znajdujące się tutaj święte, śródleśne uroczysko. Fakt, że w Arkajamie nie posługiwano się pismem, świadczy o ortodoksyjnym przestrzeganiu zakazu używania taj, czyli znaków świętego pisma, czyli z jednej strony o surowym przestrzeganiu zasad wiary przyrodzonej, a z drugiej strony o tym, iż ośrodek arkajamski działał już po wojnie o taje. Kradzież nasion z drzewa wyspowiszu i zabicie ryby kary, a także wyniesienie tajemnicy pisma, ale przede wszystkim użycie tajemnego pisma przez Żarduszta, Zaratusztrę, stało się powodem, opisanej w perskich kronikach, wojny między Skołotami, Sakami, a Persami. Głoszenie obwiesty i przyjęcie Żarduszta na dworze Wisztaspenty, Witrzaspy, w grodzie Bałcha, Bolcz, nad Orolem i Bałchaszem, spowodowało niekończący się ciąg wojen między królestwem Sis a Persami. To tam, w Bałchu, Żardusz dokonał największej zbrodni zapisu w języku chaunoawarskim obwiesty, czyli użył publicznie taj, za co władca całego wielkiego kaganatu Sis wydał na niego wyrok śmierci. Był to tak poważny wyrok, że mimo ochrony władcy perskiego Żarzduszt pod koniec długiego życia w dostatku i zaszczytach zginął zamordowany podstępnie z rąk czaropanów, karopanów karpianów. Stąd też późniejsza wyprawa Darżusza, syna Wisztaspenty przeciw Skołotom, Scytom, stąd dalsze niekończące się wojny o zasady wiary. Zwraca uwagę związek nazewniczy między Arkajamą, Arkoną i samą Arką. Czy Arka jest identyczna ze szkatułą skrzynią, w której bogowie skołocko-istyjsko-słowiańscy przechowywali taje, albo też czy jest tożsama z obłym workiem sakiem widzialnym jako biała kula światła, w którym przeniesiono taje z Weli na ziemię? Czy jest identyczna z Arką Pana znaną z Biblii?
Czy ci, którzy skradli taje przeplątowi podczas wyprawy na Wele, tutaj je ukryli w górach kamiennych, a nie w Tajchu Beskidzkim, ani w innym miejscu, jak schowek Harów, Harachau, czy góra Orza znana dzisiaj jako Ararat? Należy pamiętać, że nazwa tych gór mogłaby też znaczyć góry Arki, Horol, Gorol, Herel, Gorel, góry, Hari Arki Hare Arkajama. Góry kamienne były też nazywane górami panów. Stąd, według podania, panowie zostali przegnani przez dziewannę i stali się czaropanami, charopanami, panami Harpontów, czyli Karpat. Całość tego podania zawarta w TAI 23 pozostaje w zgodzie z danymi najnowszych odkryć genetyki dotyczącymi wędrówek ludów Królestwa Sis, Słowian, Istów i Skołotów ludów o haplogrupie R1A1. Także w górach Chorol i na wschód od tych gór mieszkały plemiona Saków wschodnich Skołotów, wschodnich Scytów, niepokonanych nigdy przez Persów jako cały wieloplemienny szczep, od których pochodzą główne podania i legendy perskie i z których krwi pochodzili najwięksi perscy bohaterowie, bogatyrowie, bogatyrsowie, jak choćby Żal, Żalzalacar, czy Rusłan, Rustam. Arkajama to także jakby nazwa miejsca ukrycia taj wiary, Widi, przyrodzonej jama Arki. W słowie Arkajama po przestawieniu dwóch liter Arkej na KR, a przestawki u Słowian są częste i były stosowane szczególnie w nazewnictwie wierzeniowym, np. Weles Wesel, Jarorujo, Jarowit Rujewit, Żakkas, Węgnaw i inne, zawiera się znaczenie zakrycia ukryjoma, okryjoma, Akrajama. Słowo to wiąże się ze znaczeniem oży jarzęcy, świetlisty święty, jarzący się, kwiecisty i gwieździsty, kiełkujący, świeży, młody, silny, ziarno, jądro, skąd oriecha orzech jądro, oraz z samym mianem Ariów pochodzącym od Oryja pierwszego władcy, albo wyoranych na zagonie równi welańskiej i zerwanych, a potem strąconych na ziemię. Widać wyraźny związek słowa ori ze znaczeniem uprawy orki, odkrywania, tajemnicy oraczy rolników. Rdzeń oroży zawiera się w wielu nazwach miejscowych i plemiennych, jak choćby bliska nam Orawa i znana hetyckim zapisom Orzawa, Ażwa, w Małej Mazji, Azji. Rdzeń ten zawarty jest i w mianie totemowego ptaka Słowian orła orzego ptaka słowiańskiego i sarmackiego godła, skołockim sokołockim był sokół. Czy Arkona i Rugia, Ruja, Roja, Oroja, uważana przez badaczy za rodzaj pogańskiego państwa kościelnego, była kontynuatorką tradycji Arkajamy? My twierdzimy, że tak. Była jej późniejszym odpowiednikiem, kształciła kapłów i była grodem świętym, rodzajem pogańskiego Rzymu dla świata barbarzyńskiego, czyli dla całego świata rozciągającego się na północ od linii Dunaju aż po wschodnie brzegi Mazji, Azji, czyli Kamczatkę, Kończutkę. Arkajama uchodzi za to miejsce, w którym narodziła się zarówno najstarsza wersja Wed, Widi, Rygweda, czyli wiedza ziarna, czy też zboża, wiedza podstawowa, zamknięta, jądro wiedzy, czy też równocześnie wiedza pochodząca od bogów zboża, Weda Boża, borek zboże, sporze, żyto, ryż.
Tutaj także miała się narodzić odszczepieńcza Awesta Obwiesta, ogłoszona przez Żarzdusza, Zaratusztrę, syna Burusza ze szczepu Mieniów Kamieniów, z rodu Spisów zamieszkałych w Górach Kamiennych, w najstarszej wersji mało zrozumiałej dla Irańczyków, w języku haunoawarskim, czyli guniocharskim, gunioobryjskim. Stąd też wykradziono taje przekazane Romajom, Grekom i Rzymianom, i Mlekomedirowi, Egiptowi. Pierwszym zostały dane przez przyrodniego brata Lendyłabendy, Europy, syna Aginora i Jaśnieny II, albo przez Dziwnyjusza Żalmoszysza, Dionizosa Zalmoksisa, który był drugim ze złodziei nasion z drzewa Wyspowiszu z góry i wyspy Kara. Drugim zostały przekazane przez Koszerysa znanego później w Indiach jako Kshatrej i w Melekomedirze jako Ozyrys. O ile w Indii i Mlekomedirze taje pozostawały w ukryciu i nie były publicznie stosowane przez długie wieki, na przykład Wedi zostały spisane dopiero w 100 roku PN, a wcześniej były przekazywane ustnie słowo w słowo tak jak Arkajamie, a w Egipcie tajemnice kapłańskie tak strzegły pisma, że dopiero niemal współczesni nam archeolodzy odczytali to pismo, o tyle Persowie i Romaje zaczęli go używać, łamiąc święty zakaz. Dlatego Wielka Skołotia, Scytia i jej następczynie, Wielka Sarmacja i Słowiańszczyzna, znalazły się w odwiecznym konflikcie z Romajami i Persami. Windowie, Hindusi aryjscy, ani Mlekomedirzy, Egipcjanie, nie stali się wrogami Sistanu, bo dochowali tajemnicy Taj i uszanowali zakaz powszechnego posługiwania się znakami Taj. Zakaz ten był tak mocno przestrzegany w królestwie Sis, że nie odnajdujemy do dzisiaj śladów pisma skołockiego, scytyjskiego, ani słowiańskiego, sarmackiego, serbomazowskiego, ani istyjskiego, bałtyjskiego, ani drackodawańskiego, trackodackiego, ze starożytności, mimo iż znane są słowa na określenie litery bukwy, zapisu, księgi i inne potwierdzające znajomość pisma. Mimo bliskich związków i kontaktów, mimo bliskiego sąsiedztwa Scytów z Persami i Grekami znanych jest tylko kilkanaście do kilkudziesięciu inskrypcji i zapisów imion scytyjskich, które zostały wykonane przez Greków albo Persów. Dzisiaj dzięki licznym odkryciom archeologicznym coraz bardziej znany jest wysoki kunszt artystyczny i rzemieślniczy Scytów, ich głęboka znajomość sztuki wojennej i narzędzi bojowych. Mimo tego, że ich wytwory w niczym nie ustępują wytworom greckim czy perskim, Skołoci nie używali pisma, a wiedzę przekazywali ustnie. Dlaczego? O korzeniach tego konfliktu i wywołanych nim wojen zapomniano, ale naszym zdaniem tamta pierwotna wojna w niezliczonych odsłonach, wciąż odnawiana pod innymi pretekstami ideologicznymi, trwa od 4000 roku lat. Jest to naszym zdaniem prawdopodobnie odwieczną wojna między aryjskim Wschodem, spadkobiercami R1A1 oraz zjednoczonymi z nimi przedstawicielami wenetyjskiej haplogrupy I2A2 budowniczych megalitów Karnaktyn, Czarniec, w Bretonii, w Stonehenge, nad Łabą i na Pomorzu Polskim, a aryjskim Zachodem, spadkobiercami R1B1 i wenetyjskiej I1.
Potwierdzają to mapy rozłożenia tych haplogrup w poszczególnych kulturach archeologicznych i ich zasięgi w epokach dziejowych. Jej ostatnim epizodem była II wojna światowa, której celem było zniszczenie Żydów i Słowian, a która skończyła się powrotem Królestwa Cis do tzw. Nowej Koliby nad Łabę i Odrę oraz 50-letnim podziałem Niemiec. Być może współcześnie jesteśmy świadkami długotrwałego procesu pojednania i zjednoczenia tych dwóch odwiecznie rywalizujących o dominację stron. A w roku 1982 satelity przekazały na Ziemię fotografię kilku niezwykłych kręgów, wyraźnie wyodrębniających się na powierzchni stepu południowo-uralskiego. Te koncentryczne kręgi zostały zidentyfikowane jako jeden z najstarszych obiektów kultury indoeuropejskiej, aryjskiej. Sztuczne pochodzenie owych kręgów nie budziło od początku żadnych wątpliwości. Wiek znaleziska oceniono na około 1700 do 1600 PNE. Obecnie jest ono uważane za gród obserwatorium zbudowany podobnie do kręgu Stonehenge na planie koła. Koło miało tutaj promień 160 metrów. Gród otaczała dwumetrowa fosa napełniona wodą. Zewnętrzne mury były bardzo masywne. Przy wysokości 5,5 metra miały grubość 5 metrów. W murach znajdowały